Dobrze, słuchajcie. Przepraszam, czekamy na Pawełka. Witamy młodą parę. Ale może ten Pawełek, wiesz, może w tym momencie. Ale on kłamca. No, czekamy na Pawełka. A Pawełka wcale nie ma, proszę państwa. Są jakieś, no takie na obrazy. I tu kamera być może. Jaka tu kamera? Co ty chora jesteś? Kot. Witamy, witamy. Dzień dobry. Oj.